Ulubiony dzień w roku.
Dzień?
Dzień? Kurczę, a może porę? Bo dzień to ja nie wybiorę dzień.
Poczekaj, wymyślmy dzień. Ja wiem, jaki jest mój ulubiony dzień w tym roku. To będzie ósmego lipca, to będzie dzień chwała mu.
Zapraszamy, albo już jest po, nie wiem.
Tak. <laughs> Kiedy uwielbienie w Radomiu? Wiecie co, sprawa jest prosta, po prostu trzeba napisać, zadzwonić, hej, hej, zapraszamy, e, zróbmy jakieś uwielbienie w Radomiu, może takiego kościoła.
Jest masa osób u-, uwiel- z uwielbienia, więc możecie do głosu Pana możecie do różnych.
Tak, tak, totalnie. Zadzwonić, pomyśleć gdzie, kto i jak. Można się do nas odezwać, może coś można jak pomyślimy.
Tak jest. Mhm.
Pozdrawiam Radom.
Dobra, macie jakieś ukryte talenty? Ukryte, a może nie ukryte nawet, ale takie, o których nasi widzowie nie wiedzą, a nasi najbliżsi wiedzą.
Ja na przykład y, trochę kaligrafuję. Y, ostatnio może mniej, bo nie mam czasu, ale to jest coś, co niesamowicie i bardzo lubię. Bardzo, bardzo, bardzo lubię sport, bardzo lubię gry zespołowe. Y, kiedyś grałam nawet w piłkę nożną y, w klubie piłkarskim dla kobiet pierwszoligowym, ale bardzo długo tego nie robiłam, więc już pewnie moje umiejętności poszły daleko, daleko.
Rywalizacja.
Koszykówka to jest coś, co zawsze na maksa w ogóle kochałam, ale myślę, że z takich talentów, które bym też powiedziała, to to, że bardzo lubię wspierać ludzi niesamowicie. To jest dla mnie coś bardzo ważnego, żeby wspierać ludzi w spełnianiu swoich marzeń, żeby się znaleźli w miejscu swojego powołania i to jest coś, co jest dla mnie super ważne.
Mm.
A ty?
Ja powiem krótko, ja umiem i lubię piec i gotować.
Wow, super.
Jak dziura w skarpecie, to zszyć czy wyrzucać? Ja częściej wyrzucam.
A, wyrzucać.
Ja też y, mam za mało cierpliwości.
<laughs> Lubię szyć, umiem, ale wyrzucać.
Nike czy Adidas? Oj, cofam tego Nike'a czy Adidasa, to może wywołać podziały większe niż w tysiąc pięćdziesiątym czwartym.
Oj, czekaj. Ale ja... Ja jestem po prostu team Nike e, i... Ale chociaż kocham Adidas. Ko- kocham...
Ja team Adidas chyba.
Ja kocham ciuchy Adidasa, ale kocham buty Nike, chociaż też kocham Superstary Adidasa, więc solony.
Nike'a. Mhm. Mhm. Ulubiony smak chipsów. A ja y, najczęściej się waham.
A jakieś serowe? To serowe.
Y, nie, bardziej zielona cebulka, bo papryka, czasami fromage, ale lubię y, Lay's Oven Baked. Bardzo.
A, też, ale powtórzę się jeszcze raz.
Mhm.
Ale chipsy z Rossmanna, one są jakieś bez smaku, ale są serio najlepsze.
Ale u mnie właśnie ciężko jest taki jeden ulubiony, bo mi się zmienia od y, nastrój. Zależy, mam, mam nastrój na różne. Co miałyście dzisiaj na obiad? Jeszcze nie miałyśmy.
Przed nami.
Jadłyśmy bakalię przed chwilą.
<laughs> Tak, bakalie na obiad.
Będzie obiad y, w nagrodę. Nagradzamy się jedzeniem.
Gdybyście mogły się cofnąć w czasie i zrobić jedną rzecz inaczej, to co by to było?
Ja w ogóle mam tak, że ja w swoim życiu nie żałuję niczego oprócz grzechu i mówię to świadomie i to bardzo świadomie.
No.
I wydaje mi się, że jakbym mogła cofnąć czas, to są takie różne sytuacje, w których na pewno kogoś zraniłam.
Mhm.
E, I może nie będę o tym gdzieś tam szerzej opowiadała i mówiła, ale tak, e, cofnęłabym po to, żeby na przykład kogoś nie zranić.
Mhm. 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 No to chyba są takie pojedyncze rzeczy, ale też ja widzę, że z tych wszystkich rzeczy, które może tam żałuję, jakieś, nie wiem, może wchodzenia w jakieś e, relacje, w których nie powinnam wchodzić, e, to chyba bardziej to. Widzę właśnie, że nawet z tych rzeczy, które może bym e, żałuję, no to Bóg wyciągnął jakąś super lekcję i no właśnie, no.
Hmm. No to są też doświadczenia, które nas budują i, i nie bylibyśmy tutaj, gdzie jesteśmy, więc może nie takiej odpowiedzi się spodziewaliście, ale...
Hmm? E. Czy doświadczacie w swoim życiu falowania? Raz łatwiej, raz trudniej. Co robicie, gdy jest trudniej? No zdecydowanie.
Tak, tak.
Ja, kwestia, jak, jak zrozumiałam, że, kto, że, że wszyscy tak mają, to mnie bardzo to uwolniło i było mi łatwiej.
Co wtedy robimy?
<laughs>
Ja myślę, że staram się pamiętać o tym po prostu, że to przejdzie, że to jest chwilowe, że to jest, że to jest jakiś moment i po prostu, że to jest też normalne, nie?
Że to jest etap. Mhm. Mhm. Tak.
Ja myślę, że my w ogóle też jako ludzie mamy taką tendencję, że jak coś się dzieje, o, że w ogóle wszystko tak oceniamy, że coś, co się dzieje, to jest po prostu albo złe, albo dobre.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I na przykład, nie wiem, y, mam strasznie zły humor i, i jestem w jakimś takim dołku, to od razu chciałabym znaleźć sposób, żeby z niego wyjść, żeby z niego wyjść.
Mhm.
A kurczę, no w sumie mogę zaakceptować, no okej, no teraz się po prostu tak czuję.
Mhm. I też zrozumieć, że te dołki mogą nas wynieść na te wyżyny i jakby wybić nas, być taką trampoliną i, i zrozumieć, że nasze życie to nie jest tylko taka fala prosta, taka sinusoida, ale to jest taka sinusoida w górę, że nawet właśnie jak dołek masz w jakimś, nie wiem, tutaj masz dołek, no to i tak jesteś wyżej niż byłeś w tym dołku na samym początku.
O, fajne. Mm. Ja myślę, że co, że bardzo ważne dla nas jest to, żeby przychodzić z tymi trudnymi sytuacjami do Pana Boga, ale też po prostu do ludzi, którzy są bliscy, którzy mogą nas podnieść, którzy mogą nam, dać nam dobre słowo, z którymi możemy przegadać jakieś tematy.
Mhm. Mhm. No. Mhm. Mhm. Jaka kwestia w wierze was pasjonuje, interesuje? Taki wasz e, konik jakby.
Mnie najbardziej fascynuje i ciekawi i, i bardzo staram się też ostatnio odkryć tajemnicę Królestwa Bożego jako czegoś, co nie zaczyna się dopiero po naszej śmierci, ale jako coś, co jest tu i teraz.
Mhm.
I myślę, że to jest taka rzeczywistość, którą na nowo po prostu odkrywam. Ale nie powiem, że czuję się w tym jakaś najmocniejsza, ponieważ to jest naprawdę coś, co, co mega, mega, mega odkrywam.
Mhm. Wiesz, fascynuje. No. To może właśnie fascynuje i się będzie odkrywało to przez całe życie jakieś.
Tak? Ale na pewno też temat właśnie powołania, posłania,
Mhm.
I, i, i to jest coś, co jest dla mnie takie na maksa, na maksa po prostu ważne i właśnie wchodzenie w miejsce naszego powołania to jest coś dla mnie niesamowicie istotne.
Mhm. Mhm. Moje serduszko bardzo mocno bije na temat jedności, jedności w Kościele szczególnie, więc po prostu ja się rozpalam, jak o tym mówię i, i naprawdę po prostu chcę, żeby Bóg mnie w tym wykorzystywał.
Mm.
Gdybyście mogły się spotkać z postacią biblijną i porozmawiać oprócz Jezusa, to z kim? Mnie fascynują w ogóle ludzie pełni pasji i o, po prostu to jest coś, co bardzo cenię.
Mm.
Więc chyba Paweł.
Kurczę, jejku, to jest tak strasznie ciężkie, bo ja jakoś bardzo mocno zawsze in, inne, ja jakoś bardzo mocno zawsze identyfikowałam się ze świętym Piotrem i, i bardzo miałabym do niego wiele pytań, no chociażby z tego względu, że on no, widział Jezusa.
Mhm.
No Paweł ma niestety to, wiesz, że Paweł, tak, ale, ale też
Mhm. Mhm. No, że widział Jezusa, nie? Tak. Ale w sensie, że Paweł nie, ale że Piotr widział o tym.
tak, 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 za życia.
Mhm.
Ale tak sobie też myślę, kurczę, że bardzo bym też chciała porozmawiać z Maryją, no bo ona też tyle tajemnic skrywała.
Mm.
I tak naprawdę bardzo wiele tajemnic.
Mm. Tak, widziała ten etap Jezusa, który nie jest w ogóle opisany w Biblii.
Tak, tak.
Nie? Ona by mogła stracić takie różne sekrety.
Takie, takie, ta, w ogóle mam wrażenie, że Pan Bóg do niej tak mówił i tyle jej rzeczy powiedział i przekazał.
<laughs> Mm.
Ona skrywała to wszystko w sercu.
Mm. No, lubię ten fragment, że skrywała, nie?
Ym, że no, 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 ale chyba jakbym miała tak powiedzieć jedną taką odpowiedź, no to Piotr, że coś mam do niego, jakąś taką mega mocną słabość, nie?
Mm. Jeszcze z, a, gdy miała wybrać z apostołów, bo tak sobie myślę, żebym chciała kogoś, kto spotkał Jezusa, to wtedy chyba Jana. Bym chciała po prostu na, na temat tej miłości z nim porozmawiać, bo on był takim, który doświadczał tak mocno tej Bożej miłości, że pisał, nie?
Mm. Mm.
Że ulubiony uczeń Jezusa i, i to było takie, naprawdę bym chciała y, posłuchać jego doświadczeń w tym temacie.
Tak. Umiłowany taki.
Kiedy ostatni raz miałyście jakąś grubą bekę i z czego?
Jak mówiłyśmy o y, czynieniu dobra i tam opowiadałam o dwóch kolegach mężczyznach, którzy zadzwonili do mnie i, o, i to było takie przesłodkie, bo ostatnio też siedzieliśmy w kilka osób przy stole.
A to ja wiem o co.
Ja, wiesz, ta historia. E,
Chciałam powiedzieć, opowiedz tą, ale tak jakoś zaczęłaś się inaczej, z innej strony, mówię, kurczę, nie opowiesz jej.
a właśnie, czy myślałaś też o tej? E, i ja coś tam powiedziałam, że jejku, jest mi smutno, bo coś tam, bo wrzucałam akurat coś na Instagrama i byłam zdenerwowana, bo zajmowało mi to za, za dużo czasu. I w tym momencie kolega, który siedział naprzeciwko, wyciągnął telefon i zadzwonił do mnie i powiedział, dzwonię do ciebie, bo jest ci smutno, myślę, się do ciebie dzwonię, jak jest ci smutno, żeby ci nie było już smutno, żeby ci było ciepło na serduszku.
Nie było przy tym.
Więc użył dokładnie tych moich słów, które użyłam w odcinku trzecim. I to było takie fajne, że zapamiętał.
To było śmieszne. Mm.
Bardzo, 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 bardzo mieliśmy z tego wielką bekę przy tym stole.
Mhm. Dużo jest takich y, bek sytuacyjnych, że ciężko jest to powtórzyć, bo to nie ma takich.
No się nie wydaje takie śmieszne potem się opowiada, nie?
No tak, no przed chwilą miałyśmy bekę podczas
Jak pięć razy mówiłam o Królestwie Bożym.
Jak, jak Irmina właśnie kilka razy mówiła o Królestwie Bożym i cały czas tak zaczynała z taką powagą, z taką powagą.
Jedno zdanie. <laughs> Chciałam być poważnie, a mi nie wychodziło. Tak się kończą moje bycia poważne.
Co zrobić, kiedy się nie chce?
Ja uważam, że w momencie, kiedy się nie chce, to y, można sobie dać taki... No wiecie, to zależy, co się nie chce, bo u mnie na przykład w pracy to jest tak, że jak masz na przykład coś kreatywnego i masz możliwość, żeby poczekać na taki moment, że ci się chce, albo że coś pyka, albo że masz taką chwilę po prostu natchnienia, to to nagle cała praca idzie ci zdecydowanie szybciej niż jak na przykład robisz coś, bo się męczysz, bo się męczysz, bo coś ci się nie chce.
Mhm. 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 Mhm.
Wiadomo, że czasami nie ma takiej możliwości, po prostu trzeba usiąść i skrupulatnie coś zrobić, przeczekać.
Mhm.
<laughs> Moja metoda to jest poczekać na moment, aż się chce, a twoja? Albo...
Albo po prostu zacząć coś robić i nagle podczas tego procesu się zachciewa. Że nie wiem, chociażby, nie wiem, ja robię coś, bo wiem, że to jest dla mnie dobre, że na przykład już mam taką rutynę, że regularnie ćwiczę i to nie jest tak, że mi się chce, ale wiem o tym, że to jest dla mnie dobre i wiem, że jak już zacznę to robić, to mi się zechce i będę miała z tego ogromną satysfakcję.
Mm. Ja na przykład też wyznaję zasadę, że są rzeczy, e, kiedy nie można już zadawać sobie pytań, e, bo uważam, że to nic nie zmieni, a tylko e, sprawia, że nam się bardziej nie chce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na przykład jak ja wiem, że codziennie wstaję, dajmy na to o godzinie szóstej, to w momencie, kiedy dzwoni budzik, nie zadaję sobie pytania, czy mi się chce wstać, czy mi się nie chce.
Mhm.
Bo bardzo często na przykład odpowiedź może być, nie chce mi się, więc uważam, że czasami nie zadaję się po prostu już pytań.
Wstajesz. Mhm.
I tak jest na przykład przy wielu rutynach, po prostu rodzą się wątpliwości.
Mhm.
Na przykład idziesz ćwiczyć, wiem, że wiesz, że idziesz ćwiczyć, no to już nie zastanawiasz się, ej, czy mi się chce, czy mi się nie chce, tylko lecisz.
Tak. Mhm. Albo tak. Nie zawsze się chce modlić i wiemy, że to jest dla nas dobre i po prostu robimy to, bo, no bo to nie jest tak.
Bo wiemy, że ostatecznie korzyść jest dobra.
Bo wiemy. To mi się wydaje, że to jest też taka dojrzałość czegoś, czego się nauczyłyśmy, nie? Po pewnym czasie. Jak znaleźć męża. <laughs>
O, powiedz, Sonia.
Ja mu nie powiem.
Jak znaleźć męża?
Bo nie znalazłam. Właśnie powiedz mi, Irmina, powiedz mi, jak znaleźć męża. Jaki jest przepis?
Wiecie co, w moim przypadku to było takie proste. Po prostu się zakochałam i e, chyba nie rozkminiałam tego za bardzo. W takim sensie, nie wiem, mam, mam wrażenie, że kiedyś było to jakieś prostsze, jak się było młodszym, nie wiem. Nie wiem, po prostu się zakochałam i poleciałam w to zakochanie, a potem dopiero się budowało poważniejszą relację i pracowało nad sobą. Ale to ja nie mówię, że wszyscy tak muszą mieć.
Hmm.
Ja nie mówię, że to jest y, najlepsze rozwiązanie na świecie. Yy...
Nie skupiać się na tym, żeby aż tak bardzo po prostu, żeby znaleźć.
Nie wiem. Może jak, może jak, może jak. Może nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Po prostu być sobą, robić, co się robi. Yy, I tyle, jakby być szczerym, autentycznym i no i ufać Bogu.
<laughs>
<laughs> Mówię wam to na podstawie Różnych innych rozmów.
Na podstawie patrzenia na mnie.
Ulubiona symbolika biblijna.
No, masz coś, wiesz?
Ja kocham kwiat migdałowca. Tak kiedyś Bóg przy, w Księdze Jeremiasza.
Mm, a kiedy w Biblii on jest? Wow.
No ogólnie jakby mm, kwiat migdałowca jest tam też na, na menorze i to też jest fajna symbolika tego.
Mhm. Mhm.
No to zgłębienie, nie będę tego tłumaczyła, bo to jest dla mnie takie bardzo znaczące. Nie Bóg do mnie przemawiał przez to.
Nie, chyba nie mam ulubionej symboliki jednej.
Krzyż.
O! No ale to już wypada tak powiedzieć. Nie wiem, nie mam.
No, ulubiona księga z Biblii. Ja kocham psalmy, kocham psalmy. I lubię Księgę Apokalipsy.
Ja... Ja dzieje apostolskie. Ale to jest takie śmieszne w sumie, bo są i no wiadomo, wszystkie księgi są super i piękne, ale no nie wiem, mnie te dzieje tak rozpalają.
Mm. Mm. Mm.
Ja to w ogóle mam całą zakreśloną, jeszcze w każdym kolorze co innego, jak idę mówić o Bogu gdzieś, czy ewangelizować, to mam podkreślone na zielono fragmenty.
Mm.
Jak potrzebuję fragmentów o miłości Bożej na różowo, jak o chwale Bożej na żółto, tam jest tego pełno.
Mhm. Tak się przygotowujcie.
Na takiej zasadzie, że wiesz, żeby mieć to od razu, nie?
Mm.
Że ja jejku, chcę Jezu usłyszeć, co ty mówisz na ten, chcę Boże usłyszeć, co ty mówisz na ten temat.
Mhm.
I po prostu wiesz, że potrzebuję tak z serca, wiesz, takiej, nie wiem, zachęty, jakiejś prawdy, która mnie teraz podniesie.
Mhm.
No chyba, chyba dzieje.
Mm. E, kim chciałyście zostać, jak byłyście małe?
Ja chciałam być stra- strażakiem. No, potem chciałam być projektantką mody, a potem chciałam być piłkarką.
O, jak po kolei.
Tak.
Wszystko. Ja kiedyś bawiłam się w zielarkę.
O, to jest ciekawe.
Zielarka jest spoko, ale to były jakieś takie, rymuje się podobno.
Zielarka, lekarka. Chyba
No. Jakaś osoba, którą podziwiacie, która was inspiruje, od której się dużo uczycie.
Marcin Zieliński.
<laughs> Trudne. Jak reagujecie na ludzi, którzy nie chodzą do kościoła, krytykują kościół wspólnoty?
Ja myślę, że jeżeli ktoś nie chodzi do kościoła, tak naprawdę to jest jego wybór, nie?
Mhm.
I, i, i myślę, że naprawdę no my podejmujemy swoje decyzje, każdy podejmuje po prostu swoje decyzje. E, więc no w ogóle ja też myślę, że mamy bardzo dużo e, bliskich znajomych, które e, nie chodzą do kościoła i naprawdę są przekozacko fajnymi, cudownymi ludźmi.
Trzeba być tolerancyjnym wobec nich, nie? Tak wolnościowo. Mhm. Mhm.
E, więc jak reaguję na takie osoby, myślę, że na pewno nie patrzę na nich przez pryzmat tego, czy chodzą do kościoła, czy nie.
Mhm. Kościoła wspólnot.
Jeśli, jeśli chodzi o krytykowanie kościoła i wspólnot, ja mam w tym taką wolność i myślę sobie o tym, że Jezus odchodząc do Ojca nie zostawił nam takiego nakazu i zadania e, idźcie na cały świat i brońcie Kościół, który jest krytykowany, i brońcie, i brońcie wspólnoty, które są krytykowane, tylko powiedział, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, czyli głoście dobrą nowinę, dzielcie się tym, co ode mnie dostaliście, usłyszeliście.
Mhm. Mhm. On sam się obroni. Mhm. Amen. Mhm.
Ja myślę, że tak, to jest takie moje posłanie, z czym ja się identyfikuję, że ja zawsze wskazuję na Boga i mogę opowiadać o Bogu i o tym, co zrobił w moim życiu.
Mhm.
A myślę, że nie chodzi nagle teraz o to, żeby, wiesz, yy, bronić Kościół czy wspólnoty, nie?
Tak jest. No, Bóg sam się obroni tak naprawdę, a musimy zrozumieć o tym, y, musimy zrozumieć to, że zawsze jak będziemy y, no, w miejscu powołania będziemy mówić o tym, no to będą jakieś sprzeciwy, będą, jakby to jest norma, no Jezus się z tym zmagał, to czemu my mamy się z tym nie zmagać? Nie?
No,
I, i też jakby Kościół, wspólnoty tworzą ludzie, więc to też Kościół nigdy nie będzie idealny, tylko Pan Bóg jest idealny, a Kościół będzie miał jakieś naleciałości zawsze.
tak, tym bardziej, że my też często widzimy, co się dzieje, nie jesteśmy ślepe.
Wspólnoty różne. No sami siebie znamy też, same się, no więc wiemy, że nie jesteśmy idealni.
No, same siebie znamy. Ale dla mnie to, co jest najważniejsze, to to, że właśnie też nawet Jezus jak posyłał uczniów, jak posyłał siedemdziesięciu dwóch, to pierwsze to, co, to, co mówił, to mówił, że idźcie i wprowadzajcie pokój.
Mhm.
Posyłam was jak owce. Nie powiedział, posyłam was jak drapieżne zwierzęta, które teraz macie rozszarpywać innych ludzi i po prostu bronić mnie.
Mhm.
Tylko tak naprawdę cały czas wskazywał na ten pokój i na tą łagodność. Nie? I mi się wydaje, że to jest takie ważne i istotne, że nie mamy iść, nie mamy się kłócić, nie mamy walczyć, tylko mamy nieść po prostu Boga i...
Mhm. Tak jest. No czasami po prostu musimy milczeć i tyle. I to jest najlepsze.
Tak, i czasami nawet też nie chodzi o to, że ktoś nas się pyta albo coś, żeby nie mówić naszego zdania, no bo mówić, nie?
Mhm. Tak, tak. Jeżeli ktoś się pyta nas, nie?
Ale nie chodzi o to, żeby nagle wojować i...
No. Trzeba rozpoznać, czy ktoś jest tak naprawdę otwarty na dyskusję, na taką mądrą dyskusję, czy ktoś po prostu chce pojechać i się wyżyć, no to wtedy nie ma, nie ma co, co dyskutować. A jeżeli ktoś chce porozmawiać, no to porozmawiajmy z nim w miłości.
To bardzo chętnie, totalnie.
No dobrze, to jest koniec.
Słuchajcie, za nami kupa pytań.
To nie było proste.
Tak, myślałyśmy, że będzie to prostsze, a niektóre pytania były naprawdę trudne.
<laughs>
Za wszystkie wam bardzo dziękujemy i
Takie. Słuchajcie, my idziemy jeść.
idziemy jeść.
<laughs> Tak, idziemy jeść.
I do zobaczenia.
Wy też sobie zjedzcie dzisiaj coś dobrego. Yy, no.
No. Pa, pa!
Pa, pa.